Cześć! Na naszej planecie istnieją miejsca, gdzie granice między rzeczywistością a legendą zacierają się niemal całkowicie. Gdzie kamienne schody zdają się prowadzić do nieba, szepcząc echa starożytnych opowieści, a postacie wyrzeźbione w skałach lub odlane ze złota wyglądają, jakby skrywały przesłania dawnych cywilizacji. Co łączy tajemnicze pęknięcie w skale pośrodku arabskiej pustyni, latające artefakty ludu Quimbaya, niebezpieczną ścieżkę śmierci na górze Hua Shan i białą unoszącą się na wzgórzu w Anglii figurę? Dlaczego niektóre twory natury są tak niepokojąco doskonałe, jakby stworzył je nie czas i żywioły, lecz mistrzowie sprzed wieków? W dzisiejszym filmie przeniesiemy się w najbardziej tajemnicze zakątki Ziemi, miejsca i znaleziska, które zadziwiają nie tylko podróżników, ale i także naukowców. Witajcie w jednym z najbardziej surrealistycznych i zagadkowych miejsc na Ziemi, rezerwacie Bisti de Nazin w stanie Nowy Meksyk w USA. Na pierwszy rzut oka trudno uwierzyć, że to część naszego świata. Krajobrazy tego rezerwatu bardziej przypominają scenerię z filmu science fiction niż miejsce na naszej planecie. Kamienne grzyby, zastygłe fale, skamieniałe drzewa, kościste formacje i skały w kształcie skrzydeł. Wszystko to wygląda, jakby zostało uformowane nie przez naturę, lecz przez jakąś inteligentną siłę z mitów lub snów. Mieszkańcy regionu mówią na to miejsce Ziemia poza czasem. Nazwa Bisti pochodzi z języka Navajo i oznacza miejsce, gdzie spoczywają starożytne kości. Z kolei Denazin tłumaczy się jako żurawie, od jednej z formacji skalnych przypominającej rozpostarte skrzydła tego ptaka. I rzeczywiście, niemal każda skała wygląda tu jak coś żywego, jakby cały krajobraz zatrzymał się w ruchu, jakby ktoś nacisnął pauzę w filmie Wszechświata. To prawdziwe muzeum pod gołym niebem. Miliony lat temu roiło się tutaj od dinozaurów, a bujne tropikalne lasy pokrywały okolice. Dziś pozostały po nich tylko skamieniałe drzewa, złoża węgla i rzadkie szczątki prehistorycznych stworzeń. Paleontolodzy odkryli tu m.in. kości hadrozaurów, pradawnych żółwi, a także unikalnego dinozaura Bisticeratopsa, nazwanego właśnie od tej krainy. Ale to tylko początek opowieści. Według starożytnej legendy Navajo w tym miejscu rozegrała się niegdyś bitwa pomiędzy duchami niebios a gigantami ziemi. Niebo miało pęknąć, a błyskawice przeciąć skały. Uważano, że niezwykłe formacje, które dziś tu oglądamy, to skamieniałe pozostałości tej boskiej walki, skrzydła pokonanych duchów, włócznie wbite w ziemię i głowy gigantów zamienione w kamień na wieczność.
Właśnie dlatego rdzenni mieszkańcy unikali tego miejsca nocą. Wierzyli, że duchy nadal błąkają się wśród skał, strzegąc swojego terytorium. Ale dziś przybywają tu nie tylko archeolodzy, ale także fotografowie, artyści, podróżnicy i miłośnicy wszystkiego, co niezwykłe. Nie ma tu asfaltowych dróg, znaków ani ścieżek. To prawdziwa dzika strefa. Trafiwszy tutaj, czujesz się, jakbyś przeniósł się na inną planetę. Bisti Denazin wygląda szczególnie magicznie o zachodzie i wschodzie słońca, kiedy niskie słońce rzuca długie cienie od skał, a cały krajobraz zaczyna mienić się odcieniami od różowego do purpurowego i miedzianego. Ci, którzy zdecydują się wybrać w to miejsce, powinni pamiętać, że nie ma tu wody, zasięgu ani cienia. Tylko ty, wiatr i skały, które przechowują wspomnienia z milionów lat. Ale właśnie to sprawia, że rezerwat Bisti jest naprawdę wyjątkowy. Tutaj znika zgiełk i pośpiech współczesnego świata, pozostaje tylko cisza, przenikliwa i starożytna, niczym sama ziemia. Na rozległych terenach Arabii Saudyjskiej, wśród piaszczystych przestrzeni, niedaleko oazy Tadżma, znajduje się tajemniczy kamień, który od ponad wieku nie daje spokoju naukowcom, archeologom i miłośnikom tajemnic. To Al Naslaa, monumentalny głaz o wysokości 6 metrów, szerokości 9 metrów i wadze około 24 ton. Jednak to nie jego rozmiary budzą największe zdziwienie, lecz niemal doskonale równe, pionowe rozcięcie biegnące przez środek skały, jakby przecięto ją laserem. Europejczycy poznali to niezwykłe miejsce w 1883 roku, kiedy francuski podróżnik Charles Hubert natknął się na nie podczas wyprawy przez Półwysep Arabski. Od tamtej pory wokół Al Naslaa narosło wiele hipotez i legend. Kto mógł przeciąć ten blok z tak niesamowitą precyzją, a przede wszystkim jak? Skała leży około 45 km na południe od Tadżmy i 310 km na północ od Medyny. Na jej powierzchni widnieją starożytne petroglify, których wiek szacuje się na około 4000 lat. Z kolei znaleziska archeologiczne z regionu sugerują, że ludzie zamieszkiwali te tereny już ponad 6000 lat temu. Charles Hubert początkowo przypuszczał, że skała jest perskiego pochodzenia, jednak z czasem pojawiły się inne interpretacje. Jedna z teorii wiąże Al Naslaa z Nabatejczykami, ludem znanym z imponujących kamiennych miast, takich jak Petra. Nabatejczycy pracowali z twardym piaskowcem, z którego zbudowana jest skała Al Naslaa i być może to oni próbowali ją podzielić, aby wykorzystać jej część jako podstawy pod pomniki. Jednak budowa mogła zostać przerwana, a kamień został nietknięty przez wieki.
Nazwa Al Naslaa prawdopodobnie pochodzi od arabskiego rdzenia nasl, oznaczającego ciąć lub ostrze. Już sama ta etymologia sugeruje, że od dawna postrzegano ten głaz jako coś sztucznie uformowanego. Jak jednak dokonano tego cięcia? Tutaj zaczynają się spory. Niektórzy są przekonani, że tak precyzyjne rozdzielenie nie mogło powstać bez zaawansowanej technologii, np. lasera lub gigantycznego obrotowego dysku z twardszego materiału. Pojawiła się nawet hipoteza, że kamień przecięto w pozycji poziomej, a następnie ustawiono pionowo. Inni wskazują na prostsze rozwiązania. W sieci można znaleźć nagrania pokazujące, jak za pomocą metalowych klinów i młotka można rozłupać kamień w niemal idealnej linii. Dodatkowo powierzchnię przecięcia można było później wygładzić przez szlifowanie. W 2019 roku w Indiach wykonano podobne rozcięcie w skale o wysokości 9 metrów, bez użycia nowoczesnych technologii. Jedna z teorii sugeruje, że Al Naslaa miała zostać przygotowana do transportu. Podział bryły miał ułatwić jej przemieszczenie. Jednak ta hipoteza traci na wiarygodności. W pobliżu nie znaleziono żadnych śladów infrastruktury, dróg czy fundamentów budowli, dla których taki transport miałby sens. Co więcej, podobne kamienie można znaleźć w znacznie bliższej odległości. Bardziej prawdopodobne jest, że kamień miał zostać przekształcony w dwa oddzielne monumenty, być może z myślą o znaczącym szlaku handlowym, który niegdyś łączył Damaszek z Medyną i przebiegał w pobliżu. Z jakiegoś powodu prac nie ukończono, a kamień pozostał nietknięty, jakby zastygł w czasie, będąc cichym świadkiem planu, który nigdy nie został zrealizowany. Istnieje jednak zupełnie inna interpretacja, naturalna. Część geologów uważa, że niezwykłe rozcięcie skały Al Naslaa mogło powstać bez udziału człowieka. Jak tłumaczy geolog Cherry Lewis z Uniwersytetu w Bristolu, wszystko mogło zacząć się od niewielkiej szczeliny, do której wniknęła woda. Z czasem pod wpływem mrozu woda zamarzała i rozszerzała się, powoli poszerzając pęknięcie z roku na rok. Do tego dochodzi charakterystyczna struktura piaskowca, podatna na erozję oraz działanie wiatru i piasku, które przez tysiąclecia modelowały kształty z niezwykłą precyzją. Co zatem było przyczyną tego perfekcyjnego rozłamu? Zapomniana technologia pradawnych cywilizacji, czy może długotrwały proces geologiczny? Nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi. I właśnie to sprawia, że Al Naslaa fascynuje. Jest niczym pomnik czasu, który do dziś nie zdradził wszystkich swoich sekretów. W sercu Chin wznosi się Hua Shan, czyli Kwiatowa Góra, jedno z 8 świętych miejsc taoizmu.
Co roku miliony pielgrzymów i turystów podążają ku jej szczytom, by odwiedzić starożytne świątynie przyklejone do skał i doświadczyć potęgi natury, która na tej wysokości ukazuje się w pełnej krasie. Szczególne emocje budzi jednak niebiańska drabina, trasa prowadząca przez jedną z najniebezpieczniejszych ścieżek świata. To właśnie tutaj znajduje się legendarna ścieżka śmierci, na której odwaga i równowaga stają się sprawą życia i śmierci. Wąskie drewniane belki, przybite bezpośrednio do pionowej ściany, wznoszą się ponad 2 kilometry nad ziemią. Po jednej stronie jest naga skała, a po drugiej przepaść bez dna. Żadnych siatek, żadnych poręczy, jeden fałszywy krok, chwila zawahania i zostaje już tylko cisza. Mimo to z roku na rok nie brakuje śmiałków. Dlaczego? By zmierzyć się z własnym strachem. Dla przeżyć, które pozostają już z nami na zawsze i dla widoku ze szczytu południowego wierzchołka, najwyższego punktu Hua Shan, wznoszącego się 2154 metry nad poziomem morza. To właśnie ten moment, kiedy strach i zachwyt łączą się w jedno, a powietrze na szczycie wydaje się czystsze i słodsze niż gdziekolwiek indziej. Góra Hua Shan to nie tylko atrakcja turystyczna. Jej historia sięga wieków wstecz. Ponad 7 wieków temu taoistyczni mnisi własnoręcznie wyrąbali w skale ścieżkę, która prowadziła do ukrytych pustelni i świątyń zawieszonych na zboczach góry Hua Shan. Nie było wtedy lin asekuracyjnych, metalowych łańcuchów ani ochrony turystycznej. Była tylko wiara, duchowa determinacja i przekonanie, że właśnie w tych niedostępnych górach zamieszkują niebiańskie istoty. Jedna z legend opowiada o mnichu imieniem He Zeng, który żył samotnie na stromych zboczach Hua Shan, całkowicie oddany poszukiwaniu nieśmiertelności. Pewnej nocy miał ujrzeć we śnie niebiańskiego smoka, który wskazał mu wąską, niebezpieczną ścieżkę wzdłuż klifu. Przejść ją miał tylko ten, kto nie zna lęku i nie popełni ani jednego błędu. Tylko wtedy można było zasłużyć na poznanie sekretów wiecznego życia. He Zeng zbudował pierwszą drewnianą platformę i przeszedł drogę, udowadniając swoją siłę ducha. Od tamtej pory trasa ta uchodziła za świętą. To właśnie z tej legendy narodził się dzisiejszy szlak Śmierci. Teraz każdy śmiałek może zmierzyć się z tą trasą, choć już z pomocą nowoczesnych zabezpieczeń. Turyści zakładają uprzęże i przypinają się do stalowych łańcuchów zamocowanych w litej skale. Bez tego pokonanie trasy byłoby praktycznie niemożliwe. Niektóre fragmenty mają zaledwie 30 cm szerokości, a miejscami trzeba wspinać się po skalnych stopniach, trzymając jedynie rękami.
Kiedyś Hua Shan było miejscem ciszy, modlitwy, kontemplacji. Dzisiaj przyciąga poszukiwaczy przygód, fotografów, ludzi szukających granicy między odwagą a lękiem, a duch przeszłości nadal tutaj żyje, zaklęty w skałach, drewnianych deskach i szumie wiatru na wysokości ponad 2000 metrów. To nie jest zwykła wędrówka, to próba i duchowa, i fizyczna. A gdy stoisz na szczycie ponad chmurami i spoglądasz w dół na ścieżkę, którą przebyłeś, uświadamiasz sobie jedno. Najtrudniejsze drogi prowadzą do najpiękniejszych miejsc. Hua Shan takim właśnie miejscem jest. Biały Koń z Uffington to jedno z najbardziej zagadkowych i fascynujących dzieł prehistorycznej sztuki Ziemi. Ta niezwykle stylizowana figura o długości 110 metrów wydaje się unosić nad krajobrazem, wyraźnie wyróżniając się na tle zielonych zboczy wzgórza Białego Konia o wysokości 261 metrów. Stworzona poprzez usunięcie darni i odsłonięcie białej kredy, zachwyca swoją prostotą i siłą. To nie jest zwykły geoglif, jakich wiele w Wielkiej Brytanii. Biały Koń z Uffington jest jedynym w swoim rodzaju prehistorycznym dziełem, którego autentyczność została naukowo potwierdzona. Badania radiowęglowe i optyczne przeprowadzone w 1994 roku wykazały, że figura pochodzi z wczesnej epoki brązu, a jej powstanie datuje się na około X wiek przed naszą erą. Jeszcze do niedawna sądzono, że koń mógł powstać znacznie później, w czasach rzymskich albo nawet średniowiecznych. Mimo że rysunek bezsprzecznie przedstawia konia, przez wieki w lokalnym folklorze mówiło się o smoku. Według legendy to właśnie tutaj, na pobliskim wzgórzu Smoka, święty Jerzy miał pokonać potwora, symbolicznego przeciwnika dobra. Może to właśnie ta opowieść nadała figurze mistyczny wydźwięk i rozbudziła wyobraźnię kolejnych pokoleń. Ale kto naprawdę stworzył tę tajemniczą białą klacz? Najprawdopodobniej byli to mieszkańcy nieodległego grodziska, ufortyfikowanej osady o powierzchni około 3 hektarów, otoczonej niegdyś fosą i palisadą. Ich potomkowie przez stulecia dbali o to, by koń nie zniknął pod warstwami roślinności. Ten rytuał trwający do dziś niegdyś łączył się z lokalnymi jarmarkami i był świętem całej społeczności. A co jeśli starożytni wiedzieli o samolotach na długo przed braćmi Wright? Na biżuteryjnych figurkach cywilizacji Quimbaya widnieją skrzydła, ogon i kadłub. Wszystko jak w prawdziwym samolocie. Zbieg okoliczności czy może zapomniana wiedza? Niektórzy widzą w tym ślady pozaziemskich technologii, a inni jedynie fantazję starożytnego mistrza. Prawda, jak zawsze, leży gdzieś po środku.
Ludzkość zawsze marzyła o niebie, ale marzenie o locie udało się zrealizować dopiero w ostatnich stuleciach. W starożytności istniały dziesiątki fantastycznych projektów maszyn latających, ale większość z nich pozostała w sferze mitów i legend. A jednak figurki pozostawione przez tajemniczą kulturę Quimbaya wyróżniają się na tle innych. Wydają się być zbyt przemyślane, jakby autor naprawdę rozumiał podstawy aerodynamiki. Cywilizacja Quimbaya istniała na terenie współczesnej Kolumbii i zasłynęła swoimi osiągnięciami w sztuce jubilerskiej. Już w pierwszym tysiącleciu przed naszą erą rzemieślnicy z Quimbaya wytwarzali niezwykłe, skomplikowane wyroby ze stopu złota, miedzi i cynku. Większość z nich przedstawiała znane formy – zwierzęta, owady, mityczne istoty. Jednak to właśnie kilka niewielkich figurek szczególnie interesowało naukowców i entuzjastów. Są one zaskakująco podobne do współczesnych samolotów. Te złote samoloty, jak się je często nazywa, mają wyraźnie zaznaczone kadłuby, skrzydła, a nawet stabilizatory. W latach 90. XX wieku grupa niemieckich inżynierów postanowiła przetestować jedną z figurek. Stworzyli jej powiększony model i dodali silnik, i maszyna wzbiła się w powietrze. To tylko podsyciło spekulacje zwolenników teorii paleoastronautyki, zgodnie z którą nasi przodkowie mogli mieć styczność z cywilizacjami pozaziemskimi. Właśnie takie artefakty jak tajemnicze samoloty z Quimbaya, wizerunki bogów w hełmach i nagłe pojawienie się zaawansowanych technologii architektonicznych w przeszłości są przytaczane jako dowody. Nauka jednak pozostaje sceptyczna. Większość archeologów uważa, że figurki te wcale nie przedstawiają samolotów. Najprawdopodobniej są to stylizowane wizerunki rzeczywistych stworzeń, np. latających ryb, owadów lub ptaków. Nie znaleziono żadnych innych dowodów na istnienie zaawansowanej technologii w kulturze Quimbaya, brak śladów lotnisk, silników, systemów napędowych. A mimo to pytanie pozostaje, jak to możliwe, że forma tych figurek tak dobrze wpisuje się w zasady aerodynamiki? Czy to jedynie przypadek, a może instynktowny zmysł obserwacji i geniusz rzemieślnika, który, nie wiedząc o tym, uchwycił coś, co działa? Na te pytania prawdopodobnie nigdy nie poznamy odpowiedzi. Cywilizacja Quimbaya przestała istnieć w XV-XVII wieku, wkrótce po przybyciu hiszpańskich konkwistadorów. Podobnie jak wiele innych ludów Ameryki Łacińskiej, Quimbaya zostali zniewoleni. Mężczyźni zostali zamienieni w niewolników w kopalniach, a kobiety w służące. Kilka powstań zostało brutalnie stłumionych. W ciągu 100 lat kultura, która istniała ponad 2000 lat, została całkowicie zniszczona. Pozostały tylko artefakty i zagadki. Czy złote samoloty były przejawem technicznego geniuszu starożytnego ludu? A może ktoś naprawdę pokazał im, jak działają statki powietrzne? Na razie nie ma na to odpowiedzi.
Na dziś to już wszystko. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.